Witajcie. Z pewnością wiecie, że rząd Zjednoczonej Prawicy grozi zawetowaniem unijnego budżetu na kolejne 7 lat, jeżeli środki unijne zostaną powiązane z praworządnością. Przez następne dni, a może tygodnie, będzie na ten temat dużo dyskusji, więc postanowiłem nagrać dla Was ten krótki filmik z kilkoma ważnymi informacjami. Bo rząd manipuluje faktami, a często po prostu ordynarnie kłamie. Warto więc podać kilka faktów, które niezależnie od tego, jak głośno Kaczyński by tupał, pozostaną faktami. No to zaczynamy. Po pierwsze, nie da się zawetować powiązania wypłaty środków unijnych z przestrzeganiem zasady państwa prawa. To powiązanie wprowadza rozporządzenie, na które musi się zgodzić większość państw członkowskich w Radzie. Nie wszystkie. Nie ma tu wymogu jednomyślności, jest większość kwalifikowana. Warszawa i Budapeszt nie mogą go zablokować, nie tworzą wystarczającej mniejszości w Radzie. To, co mogą zrobić, to zawetować budżet na kolejne 7 lat. Co to oznacza? To oznacza, że do państw członkowskich nie popłyną środki z Funduszu Odbudowy Europy. 750 miliardów euro. To prawie 3/4 całej nowej perspektywy finansowej. Tak, to mogą zgodnie z prawem zrobić, bo tu wymagana jest jednomyślność. Czy się na to zdecydują? Zobaczymy. Jeżeli tak, to gospodarki europejskie zdewastowane pandemią koronawirusa pozostaną bez tego niezbędnego zastrzyku pieniędzy. Po drugie, nawet jeżeli postawią weto dla nowego budżetu, to finansowanie Unii Europejskiej i tak będzie. Po prostu Unia będzie operować prowizoriami budżetowymi, tak jak się to robi na poziomie budżetu krajowego. Czyli bierzemy ostatni roczny plan finansowy i powielamy go w kolejnym roku. 1/12 rocznych wydatków na miesiąc. Więc będzie mniej, bo nowa perspektywa finansowa jest wyższa niż poprzednia, plus dochodzi do niej ogromny fundusz odbudowy Europy. Ale jednak będzie. I uwaga, niezależnie od tego, jaki budżet będzie, czy nowy wraz z Funduszem Odbudowy, czy jadący na prowizoriach, to i tak będzie on podlegał powiązaniu z praworządnością. Kaczyński i Orban są w klinczu. Obserwujmy wydarzenia kolejnych dni z uwagą. Zapraszam pod postem do pytań i komentarzy. Wszystkiego dobrego.